Słodsze i bardziej aromatyczne od jabłek. Gruszki oprócz pełnego świeżości smaku mają też wiele wartości odżywczych. Zawierają jod i dużo potasu, są bogate w liczne witaminy, dzięki czemu wspomagają pracę układu pokarmowego, krwionośnego i nerwowego. Nalewka gruszkowa to samo zdrowie. Polecamy i zapraszamy do oglądania. Witamy serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu, jak przygotować błyskawiczną i przepyszną nalewkę z gruszek. Potrzebujemy 2 kg dojrzałych, soczystych gruszek, jednej cytryny, jednej szklanki cukru, pół szklanki miodu wielokwiatowego, jednej płaskiej łyżeczki goździków, a także 700 ml wódki czystej i pół litra spirytusu. Gruszki myjemy, kroimy na ćwiartki i usuwamy gniazda nasienne. Następnie wsypujemy je do słoja partiami na przemian z cukrem i miodem. Z cytryny wyciskamy sok. Sok z cytryny wlewamy do słoja. Całość zamykamy i odstawiamy na 2 dni w ciepłe miejsce, aby gruszki puściły sok. Pamiętajmy o tym, aby co jakiś czas przemieszać zawartość słoja. Po 2 dniach do słoja wsypujemy goździki. Wlewamy spirytus. Następnie wódkę. Całość mieszamy i słój odstawiamy w ciepłe miejsce na 2 tygodnie. Dziś możemy już rozlewać naszą nalewkę gruszkową. Będziemy ją filtrować dwukrotnie. Najpierw przez sito, aby pozbyć się resztek owoców, a następnie przez gazę lub bardzo gęste sito, aby uzyskać klarowny płyn. Filtruję po raz pierwszy i po raz drugi. Przefiltrowaną nalewkę mogę już rozlać do butelek. Ja dziś wybrałam sobie buteleczki w kształcie dzbanuszka z uchem o pojemności 235 ml. Z naszego przepisu otrzymaliśmy niecałe 2 litry aromatycznej nalewki gruszkowej z nutą goździków. Serdecznie zachęcamy Państwa do odwiedzin naszej nowej strony internetowej www.piwniczkachomika.pl, na której znajdą Państwo przepis na ten oraz inne nasze smakołyki, a także wskazówki dotyczące użytkowania naszych ulubionych artykułów, m.in. tych, które wykorzystaliśmy do przygotowania gruszkówki. Zapraszamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.